Piła?
Jest to nieporównywalne, tenis i padel, bo to była moja praca, sport zawodowy, teraz jest to pasja. Przed macierzyństwem było kilka, tak naprawdę może kilkanaście treningów, bo niedługo później zaszłam w ciążę, potem był COVID, więc to tak się wszystko nałożyło. Teraz jest jakieś półtorej roku, gdzie faktycznie gramy w miarę systematycznie. Może nie też nie wiadomo ile, bo jednak nawet bark mi na to nie pozwala i zdrowie, ale na początku było raz w tygodniu, teraz jest dwa razy w tygodniu, ponieważ też gramy sobie z trenerem i staramy się szlifować takie typowe padlowe zagrania, które no, sprawiają trochę jednak mimo wszystko trudność, ponieważ te nawyki tenisowe są tak głębokie, że naprawdę z tym też walczymy. Więc ten padel jest tak od półtorej roku trochę mi bliższy i tym samym też wyjeżdżamy i gramy jakieś tam turnieje, które możemy w Europie i jest to naprawdę fajna przygoda i taki dla nas challenge.